Cześć, ja jestem Ziemniak i witam Was w nowym odcinku. A ty, Bleku, jak się bawiłeś przy poprzednim?
Przyznam szczerze, naprawdę...
Ja myślę, że to jest dobre rozpoczęcie, bo jest totalnie na spontanie, coś nam nie wyszło, tak wygląda YouTube.
Tak wygląda YouTube. Witam Was w nowym odcinku serii Adwentech.
Gdzie czeka Cię kolejny challenge, ale najpierw musimy sprawdzić coś, czego nie sprawdziliśmy podczas ostatniego odcinka.
Czy mam się bać? Bo generalnie to się umawialiśmy na jeden odcinek. O.
Nie sprawdziliśmy, czy laptop działa.
Prawda, ale musi działać.
Seria odcinków serii Adwentech jest we współpracy ze sklepem x kom. Tutaj jest X. Wszystkie prezenty można znaleźć pod linkiem na dole. A to jest laptop.
Który ja rozkręcałem.
A później skręcił Bleku, tylko tego nie pokazywaliśmy. Sprawdźmy, czy działa.
On był włączony czy wyłączony?
No, nie wiem.
Bo na razie nie działa. Ale wiesz co, ten przycisk jest generalnie dziwny, bo on wtedy też jakoś tak... On naładowany jest w ogóle, czy nie?
Czy chwilę się ładował? Ale to ty wcześniej go włączyłeś.
No ja go włączyłem, bo wcisnąłem i się włączyło. A podłączyliśmy...
Pod...
Ja podłączałem chyba monitor.
Ale czekaj, czy działa? Czy wyłączmy go całkiem?
Nie wiem, drugi raz go rozkręcać? Nie. I działa.
O! Dobra. <clears throat> Działa. W takim razie zadanie zaliczone. Co sądzisz o tym laptopie?
Fajna sprawa na wyjazdy, bo jest lekki. Podoba mi się aluminium. O, na górze. Także bardzo ładnie wygląda i się tak nie palcuje aż bardzo. Gdyby było czarne, no to wiadomo, to paluchy będzie widać zawsze. Lekki. Nie wiem, jak wygląda sprawa z baterią, także nie wiem, jak długo trzyma, ale to wyjdzie w praniu, podejrzewam. Trzy porty U S B, więc też w zupełności wystarczy. Fajna rzecz, że mamy jednak czytnik kart. To się przydaje. Nie musimy zewnętrznego ze sobą wozić, także luz.
Chcesz go?
No kurna, pytasz się.
To dostaniesz zadanie i jak uda ci się je wykonać, to jest twój. I to jest druga część challenge'u.
Okej.
Dlatego też mi zależało na tym, żebyś go nie rozwalił, bo on docelowo miał być dla ciebie też.
A patrz, a nie powiedział mi tego na początku.
Żebyś może coś rozwalił.
To tak miało być, to trzeba było mówić, ten rozwalił.
Ale byś nie miał laptopa, ja bym nie miał dla ciebie prezentu do kolejnego odcinka.
To dwa prezenty dostanę?
No przecież już ifixit jest ten.
Aha.
A teraz pora na challenge. Bleku, w dzisiejszym odcinku rzeczy, które będą ci potrzebne do wykonania zadania, znajdują się w tym opakowaniu.
Mam otwierać?
Najpierw zastanów się, co może tam być.
Jakieś, kurde, nie wiem, cukierki czy co? Nie, może mam to wszystko zjeść na przykład.
Otwieraj.
E, no weź ty. E, to już chyba wiem, co to jest. Będę coś czyścił, przepraszam, sprężone powietrze z tego, co widzę. Silver Monkey. Tutaj mamy piankę do czyszczenia.
Bleku, mam taki problem, że mój laptop mi się troszeczkę zakurzył i skoro pokazałeś, że potrafisz rozkręcać laptopa i umiesz go skręcać, to mam tutaj takiego, taki mój podręczny, może nie jest tak wygodny, jeżeli chodzi o przenoszenie, do, bo nie mieści się do każdego plecaka, ale chciałbym go rozkręcić, wyczyścić i dysk jeden dołożyć.
Nie, proszę cię, nie.
Nie utrzymam go na jednej ręce.
Uff, <clears throat> No dobra.
Ewentualnie rozmontujemy tego i wsadzimy do niego dodatkowy dysk twardy.
Czyli tego małego mam rozmontować.
Którego wolisz?
Tego.
Okej.
Pokaż, pokaż mi. Tego wolę. <laughs> Nie no kurde, no, no tego, zdecydowanie.
To ja ci coś pokażę. Użyję twojego zestawu. No bo...
No tu się... A patrz, bo tu trzeba zerwać, żeby teraz tego, ten, tego, ten. Czyli co, z tego będziemy wyjmować dysk, składać tutaj, czy co?
Nie, tylko naklejkę zepsuję, ale mam...
To zepsujesz laptopa, no co ty robisz? No jest śrubka. I to tak jedna śrubka trzyma wszystko? Jak co, to ziemniak popsuje, nie ja.
Nienawidzę zatrzasków. Słuchaj, jakbyś podjął się zadania wymiany dysku w tym laptopie, to wystarczyłoby odkręcić jedną śrubkę, wyciągasz dysk, zakładasz i tak naprawdę działa.
Czyli zrobiłeś mnie w balona.
Natomiast ty wybrałeś nieco cięższy sprzęt tak naprawdę do rozmontowywania, bo tego się naprawdę łatwo rozkręca. Dlaczego? To przekonasz się na dole. Patrz, zepsułem naklejkę na potrzeby filmu. No spójrzcie na niego, patrzcie, jaki on jest cały brudny i upalcowany. Tym się na pewno zajmiemy, ale oczywiście zanim zabierzemy się za czyszczenie, albo zanim się zabraliśmy za czyszczenie, zrobiliśmy benchmarka, żeby zobaczyć, ile zdobył punktów. A zdobył on punktów dokładnie tyle.
Znaczy mi się wydaje, że ten laptop nie jest zbyt mocno, że tak powiem, zasyfiony w środku, więc wynik może być identyczny albo bardzo podobny. Może sprawdzimy później temperaturę, ewentualnie taktowanie procesora, nie? Czy coś to dało, czy nie.
A oprócz tego głównym zadaniem będzie wsadzenie do niego dysku, bo Bleku jeszcze nie wie, dlaczego ja tak bardzo mówię o tym dysku, bo to nie wie, więcej nie mówię, bo jeszcze się domyślisz, o co chodzi.
Okej.
Laptop jest wyłączony, możemy się zabierać tak naprawdę za otwieranie.
No dobrze, to jedziemy. Dobra, zdejmę okulary. Wszystkie odkręciłem śrubki, wszystkie. O ku... Ty, no ale ej.
Słuchaj, to ja ci wezmę i podpowiem. W jego przypadku wydaje mi się, że najprościej się tak gdzieś tutaj przy radiatorach otwierało.
No. Tu najlepiej.
Tutaj przy tej tej. To jest taki miękki plastik, wydaje mi się, że tutaj powinno wejść.
O, było, było.
Tu mamy troszeczkę inny kaliber laptopa, bo w środku mamy dwa tysiące osiemdziesiąt Super, osiem tysięcy siedemset pięćdziesiąt H, szesnaście giga ramu i jego wartość rynkowa była około dziesięć tysięcy.
dziesięć tysięcy?
Więc może nic nie urywajmy. I on jest cały czas w użytku.
Ty, no patrz, tu mi podchodzi, <clears throat> ale kuje mnie strasznie, ale sobie pokalczyłem ręce.
Już nie, nie pamiętam, jego raz, raz roz... O, dobra, jest.
Jest. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, mamy gada. To jest metalowe. Hmm. O, co? Że jak? Ej, jest zakurzony, proszę pana. Tutaj proszę bardzo. Trzy wentylki ma. Ale jest zakurzony, także przeczyścimy go. To jest aluminiowe, ma w ogóle te. Widzę, że ma aluminiowe łopatki. Hmm, dobra, dysk wymieniamy, tak? Ale na inny, czy ten, czy dokładamy?
No Bleku, najpierw to musisz znaleźć dysk tutaj.
Aha, to znaczy, że podstęp jakiś tutaj, tak?
<laughs> Słuchajcie, jak spojrzycie sobie w tym momencie do środka tego laptopa, to zobaczcie na to.
Się nie śmiej, kuź.
W tym przypadku bateria wypełnia tak naprawdę jedną trzecią całości, ale sama płyta główna wygląda troszeczkę inaczej. To jest jeden z niewielu laptopów, który ma tak Wypikałeś to, Mati, nie? Tak beznadziejny sposób montowania jakichkolwiek komponentów, że o ja cię, panie, nie mogę. Zobaczcie na to. Żeby dostać się do dysku, to dysk jest tutaj na tej płycie głównej. Tylko że dysk jest od drugiej strony.
No, trzeba płytę zdjąć. Dobra.
Mogłeś, Bleku, wybrać innego laptopa.
Weź, nic nie mów, dobra?
<laughs> Ej, no co, ale masz do wygrania laptopa, jak ci się uda z tym.
No tak, tylko że pytanie, czy pod tym są śrubki, czy nie, wiesz? I co to się na, na pewno zdejmuje, tylko bo tu śrubki będą, które to trzymają, czy nie będą, bo może nie, nie ma sensu.
Chyba to się zdejmuje.
Widzisz, bo tu nie ma śrubek żadnych. Odkręcę tak, dokładnie, odkręcę kilka i zobaczymy, czy zejdzie, nie? Powiem wam tak, nie wiem, kto wydumał tutaj, że tak powiem, konstrukcję, całe to contraption. A i teraz będę musiał tak, tutaj zobaczyć, czy mi się uda. O, dobra. Aha, tylko nie, płyta tutaj jest osobno, dobra. Ale tu mi gdzieś coś trzyma jeszcze. Dlatego też yy, chciałbym się upewnić.
Się zastanawiam, czy pod klawiaturą tam nie ma. Jeszcze wentylator tam się trzyma w jednym miejscu.
Ale wiesz co, wentylator, tak, ale wentylator nie jest połączony z płytą, nie?
Tylko widzisz, jak wychodzi całe chłodzenie, to pytanie, czy ci nie wyjdzie też z płytą.
No to jeżeli chłodzenie całe wychodzi, to tak, tylko wiesz co, poczekaj, chcę zobaczyć tutaj, czy nie ma śrubek jakiś. Nie ma. To wentylator trzeba odkręcić. Wentylator sobie osobno położę. O, o, już jest, już jest lepiej. No to z całym tym jednak wychodzi. Patrz, tu blokuje, widzisz co? Przewód. I ja pierdzielę ziemniak, wiesz co, zabiję cię normalnie. Ja nie mogę.
No co, no w tasiemce jest. Dlatego serwis niektórych laptopów jest prostszy niż innych. Te, tego jest akurat mega trudny. Dobra, to co podnosimy?
Podnosimy. <clears throat> Coś jeszcze trzyma tutaj. Ten przewód trzeba tutaj go odpiąć też, patrz, widzisz?
Wiesz co tutaj?
No dobra, pozaklejane to jest, nie? Ale tutaj muszę się dobrać do tego, żeby... Zobacz, tu jeszcze jest folia taka i teraz muszę odbezpieczyć tą, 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 tą.
I do tego warto używać plastikowych narzędzi, jeżeli będziemy.
Tak, żeby nie, nie metalowych, no.
I warto jest robić sobie za każdym razem zdjęcie każdego przewodu, każdej odpiętej złączki, bo wtedy będziemy wiedzieć, ile rzeczy musimy tak naprawdę podpiąć później. Wiesz co, te taśmy chyba trzeba jeszcze odpiąć.
Wiesz co, ale nie, bo jakbym przechylił, to wtedy nie trzeba byłoby... Znaczy możemy, ale...
A wiesz co, nie, nie, patrz, to jest nóżka, to ją podważy.
A, dobra, tak, bo to jest ona wystaje. Ale wiesz co, tutaj to ci powiem, mam zagwozdkę, jak to się...
Yy, To tutaj się ciąg...
W boki, nie?
Nie, tu, tu, tu nie, tu, o, pociągasz i wtedy wyjdzie.
A, tu, dobra.
Tylko patrz, jak to jest śmiesznie zabezpieczone w ogóle, to jest, żeby się nie wysunęło.
Jeszcze taśma jest, nie?
Już późna jest godzina, mi się mylą rzeczy, na które patrzę w tym momencie.
Znaczy, powiem, ja też zmęczony jestem. No ty to już w ogóle jesteś, wiesz, ten, ale ja też powiem szczerze, że jestem.
Dziś, dzisiaj dla przypomnienia, od ósmej do szesnastej byłem na planie w Warszawie, wzięliśmy Blacka, przyjechaliśmy do Krakowa, zaczęliśmy nagrywać i jest godzina, nie wiem która nawet, druga dziewiętnaście.
No.
Czy niebawem mi strzeli dwadzieścia cztery na nogach?
Wiesz co, tutaj trzymają te porty, nie? Nie chcę, wiesz, płyty złamać, nie?
Głupio by było.
No głupio by było.
Fajny laptop jest.
O, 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 o. Dobra, mamy to. Tylko teraz tak, jakieś...
Uwaga, wentylatory trzymają. A że tam będzie taśma od tej klawiatury.
Ja pierdzielę, ten dysk jest tu aż. I patrz, tu są te jeszcze, to trzeba wyjąć. To też wyjmę. I teraz będzie elegancko. I mamy dysk.
I teraz spójrzcie, jak wygląda ten laptop od tej strony. Czy on nie przypomina zwykłego, normalnego laptopa, jak powinien być on zamontowany?
Tak, ale zobacz, będzie też łatwiej nam wyczyścić. Nie, tutaj aluminium to jest, także trzeba uważać. No dobra, najpierw bym wymienił teraz dysk i dopiero potem wyczyścił to, nie?
Znaczy nie tyle wymienił, co chciałem dołożyć tutaj drugi dysk, ale czy zepsułem, czy tutaj po prostu nie było miejsca na...
Nie ma drugiego miejsca na dysk. Jest, tutaj.
O właśnie.
Tylko śrubka będzie potrzebna. Potrzebowałem taką śrubkę, żeby przykręcić dysk, bo Ten dysk jak tu włożę, to w tym momencie potrzebuję śrubkę do przykręcenia jego. A w dysku nie będzie śrubki czasem?
Patrz na to w ogóle, jak to jest fatalnie zrobione. Widzisz, Mikona, jak ta śrubka jest krzywo tutaj? Znaczy dysk normalnie działa, ale wygląda to bardzo nieestetycznie. A to jako taka ciekawostka. No, ale widzicie, przerąbana sprawa. Otwierać to samemu, nie mając za bardzo na przykład wiedzy na temat tego, jak się z takimi sprzętami obchodzić, no to... I wyobraź sobie, że naj, najdroższy element całego tego sprzętu to jest właśnie to.
No.
Taka mała płyteczka. Ale fajnie to zobaczyć, prawda?
Mhm.
Pozbądźmy się w takim razie może...
Kurzu, dawaj. Wiesz co, to tak, ja może laptopa przesunę. Tutaj go potem tylko podczyścimy troszkę.
Teraz ważna rzecz, zobaczcie na to, sprężone powietrze, nawet jak wstrząśniemy, to jak pierwsze psiknięcie, to trzeba wypr- wypruć ten gaz, który gdzieś się tam zebrał w wersji płynnej. No i nie odwracamy, bo wtedy skropli się, będzie zimne, czas, czas.
Skropli.
I już możemy psikać i też trzymamy tą butelkę pionowo. Kolejna sprawa jest taka, że początkowo zadaniem była wymiana pasty termoprzewodzącej pod tym układem chłodzenia, ale zdejmowanie tego jest jeszcze bardziej problematyczne, bo zobaczcie, ile tutaj trzeba śrubek tak naprawdę pościągać, żeby zdjąć te wszystkie heatpipe'y, żeby ich nie pouszkadzać, więc nie mamy w tym momencie na to czasu, ale jak wyprosicie Blacka, żeby jeszcze raz kiedyś przyjechał, to pewnie zrobimy to, rozkręcimy.
Ja już się boję przyjeżdżać do ziemniaka.
Dlatego, żeby więcej strachu już nie było, to weźmy płytę, ja ją tam psiknę po prostu. Czysty był, ta.
No tak mi się wydawało, że czysty. No nie wiedziałem, ile go ty używasz, nie?
A ja go nie trzymałem na kołdrze zazwyczaj, tylko zawsze z podkładką. Dobra, i jeszcze tylko radiatorki przepchamy.
Niebieskie, ładne.
Malowanie Predatora jest piękne.
No było trochę tego kurzu, nie powiem.
Jest już czyściej, już jest bardziej elegancko. Teraz natomiast musimy znaleźć tylko jakąś śrubkę pod M dwa.
Faktycznie słabo, no bo kurczę, wiesz co, jakbyś chciał dołożyć ten faktycznie drugi dysk sobie, bo tobie jednego brakuje, znaczy miejsca na jednym dysku, no to kurna, całego laptopa trzeba rozkręcić, rozebrać, żeby wymienić. Ale widać po mnie zmęczenie chyba już, nie? Poczekamy na śrubkę, załączymy, założymy, załączymy, <laughs> założymy dysk, poskręcamy i mam nadzieję, że będzie działało. To będzie ciężko dopiąć tą tasiemkę, tą, ale damy radę.
Małe takie, nie?
No malutkie, takie malutkie takie. Ty, no i what za krótka jest.
Za krótka jest?
No ty, no raz mnie to wkurza ten, ta śrubka. No i mamy to.
Złapało?
No złapało, już nie... Nie? Dobra, wiesz co będzie najgorzej do podpięcia?
Wszystko.
Nie, to.
Zmienicie pastę termoprzewodzącą?
Tam już Mateusz... Tam wiesz, no. Wiesz co, ziemniak, weź przytrzymaj mi to, żebym ja... O, to dobra, już mam, mam. Wiesz co, wiesz co chcę tu wpiąć najpierw?
Tak, tak, tak.
Kurde, ja pierdzielę, wiecie. A już nic nie będę mówił. Weź, spróbuj, wiesz co, ja tak, albo obniż mi tą płytę, e, bo dobra, wiesz co, patrz, czekaj, przytrzymaj mi tą płytę. Mała dziurka tu jest, no, popieści to się zmieści.
Ktoś, kto to projektował, chyba nie chciał, żeby ktokolwiek zaglądał do środka. Czekaj, czekaj, ona jest otwarta?
Jest to otwarta jest, widzisz?
Teraz. <laughs>
Mogłem sobie wtykać. Ty, normalnie mistrzunio. Dobra, a to to gdzie szło? O kurde.
O ja pierdzielę.
O ja pierdzielę.
Co to jest?
No tutaj pod spodem, widzisz?
Widzę, widzę, widzę.
Tu.
<laughs> Dobra.
Ja pierdykam.
Zobaczcie na to, patrzcie.
Aaaa!
Nie wiemy do końca, co to jest za element, ale w tym miejscu... Czekajcie, Miku, odwrócę.
No myślałem, że tamto będzie najgorsze do podpięcia, a się okazuje, że śrubek, żeby nie pogubić, dobra?
Patrzcie się na to, tutaj jest jakiś taki dziabąk.
I tam pod spodem to musi wejść. O, nie trafiłeś. No ale tutaj to mistrzostwo świata, powiem tak.
Jeszcze sprawdzam tylko, czy żadna tasiemka się tutaj nie wygięła.
Ty no ale no tak krótki ten kabelek jest tutaj. Dobra, no co? My nie damy rady.
Bleku, ja przepraszam, naprawdę ci przepraszam, ale mnie to tak bawi i tak cieszy.
Powiem, powiem tak.
No nie,
Jakiś jeszcze ten challenge dla mnie masz dzisiaj, czy już...
nie to już ostatni. Nie, już, już więcej nie miałbym serca.
Dziękuję, kurde.
A było wziąć dwadzieścia jeden iks.
Co?
Było wziąć.
Kuźwa, to tego żeś przynosił tutaj, żeby mi...
Bo wiesz, bo niby mniejszy, to łatwiej się nim zająć, nie? Ale...
No, no tak właśnie mi się wydawało, no i... Wiem, bateria, k***a, jestem głupi. Przepraszam. Się męczę pół godziny, kurna, prosta sprawa, no. Ktoś jednak coś tu pomyślał, no. No.
No i popatrzcie, teraz rozmontowywanie tego laptopa i podpinanie wszystkich złączek jest o wiele prostsze.
I kurde.
No, bo to jest jakaś taka kolejność, że musisz wyciągnąć tą stronę, później wysuwasz tą.
Normalnie, pani. Tak. Już cię lubię. Dobra, podłączone.
Ale wiesz, co mi się najbardziej podoba?
Nie.
Że nawet jak, jak chcę coś podłączać, to tylko od razu. Idź, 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 ja sobie to zrobię. Wziąłeś ten challenge bardzo do serca.
No, no słuchaj, za laptopa warto walczyć, nie? No fakt, że mi pomogłeś, no kurde, no nie będę ukrywał. Teraz tak, to była ta śrubka, pamiętam, sobie odłożyłem na bok. Ty, antenka mi się odpięła od sieciówki, no. Ja pierdykam.
Pokażmy może, jak wygląda, jak, jak duża jest antenka od sieciówki.
No.
Dla skali będzie mój palec i to tutaj na dole, malutkie. Tutaj antenka musi być wciśnięta, bo rzeczywiście da się ją wypiąć.
Żebym miał te drugie okulary, to byłoby łatwiej, bo tutaj w tych to mi, znaczy bez okularów jest ciężko, z okularami tamtymi jeszcze ciężej.
Dałeś sobie, Bleku, radę.
Z twoją pomocą.
E, tam z pomocą, ja tylko dokazywałem.
Dobra, bateria przykręcona, jeszcze zerknę tak, wiesz, na szybko. Pokrywę poproszę.
To czekaj, pokrywę też można wyczyścić. To zamykamy. Ja idę po zasilacz w takim razie, który mamy tutaj na dole. To chwila, to może go podłączymy i sprawdźmy najpierw, czy działa.
Czy działa? Tak, wiesz co, można.
Później dokręcimy resztę śrubek, spokojnie. Ale zostało, nie została żadna śrubka. Mi zawsze zostawały jakieś.
No. Podłączaj właśnie.
A to nawet on na baterii powinien zadziałać.
Działa.
Tylko BIOS się zrestartował, bo kolorki są inne.
No monitor nie działa. Popsuć lapka za dziesięć tysięcy.
To odpali wentylatory. To dobry znak, bo działają.
Jest, działa. Wykrywał dysk, mi się wydaje, wiesz?
Czyli się udało. Dokręcimy pozostałe śrubki, przeprowadzimy benchmark, porównamy wyniki i pogadamy sobie chwilę.
Mm, sprawdzę tylko, czy wiesz, wszystko doszło tutaj. O, widzisz, nie doszło, także teraz doszło. Teraz się zatrzasnęło. Dobra, to teraz pianeczką troszkę go wyczyścimy.
To ja zróbmy to tak jak w reklamie. Czy twój laptop jest w upalcowany? Spójrz tylko na niego, aż żal patrzeć. Weź trochę pianki firmy Silver Monkey. Rozprowadź się delikatnie na papierku i sam zobacz. Brudny laptop? Wystarczy parę ruchów. Więcej pianki potrzebuję.
Wystarczy parę ruchów, wystarczy go podsuszyć i zaraz zobaczycie tak naprawdę, jak duża potrafi być różnica i ile sprzęt odmłodniał, pozbywając się tych zmarszczek od palców. Kup już dziś, jedyne... Tu się wyświetla cena.
Wiesz co, Ziemniak, powiedz mi prawdę, ty chciałeś, żebym po prostu tego laptopa ci wyczyścił, nie?
Wydało się. Wiesz, że to był nasz pomysł, bo my, skoro już się zbliżamy tak powoli do końca Adwentecha, to myśmy siedzieli nad każdym pomysłem tak naprawdę przez parę dni, żeby dopasować do każdego jakiś, wiesz, ciekawy materiał i pomyśleliśmy, że Bleku, no nie możesz dostać tak o laptopa za to, że go rozkręciłeś i pokazałeś coś w środku.
No. No, no, no. Tak po prostu, nie? No tak, nie, no jasne, no.
Więc damy ci challenge. Wyczyścimy laptopa, sprawdzimy co i jak i wtedy to będzie działać. Ale nie sądziłem, że to urośnie do takiej skali, że ten laptop rzeczywiście... <laughs> Dobra, już, już nie czyść.
Słuchajcie, świeci się jak nie powiem co. Wyczyszczony, wyczyszczony. Ekran wyczyszczony, laptop działa, poskładany, dysk założony.
To teraz włączmy tylko benchmarka i zobaczymy, jaki się nam uda wykręcić <clears throat> wynik.
Tak jest.
Musicie nam wybaczyć, że jesteśmy tacy zmęczeni, ale naprawdę jest ciężko i ten Adwentech powstaje na bieżąco. Ale doszliśmy do momentu, w którym mamy wynik z benchmarka.
I się laptop w tym momencie właśnie wyłączył.
Uśpił się, no.
Uśpił się. trzy trzysta jeden, tak?
trzy tysiące trzysta jeden, a było trzy tysiące sto osiemdziesiąt cztery. Więc teraz może być to kwestia tego, że rzeczywiście trochę wyczyściliśmy, przedmuchaliśmy, coś ruszyło, bo rzeczywiście w radiatorach trochę było tam syfu, jak nam wylatywał.
No kurz było.
Albo ewentualnie po prostu błąd pomiarowy, bo mieliśmy troszeczkę inną temperaturę, może był troszeczkę mniej zagrzany, może my teraz odczuwamy, że tu jest cieplej, było chłodniej, nie sprawdziliśmy tego termometrem, bo w benchmarkach tak niestety jest.
Ale co widzę? E, taktowanie procesora to fioletowe jest, zobacz, tam spadało do dwa dziewięćset, a tutaj mamy...
Rzeczywiście, tutaj jest praktycznie cały czas trzy dziewięć. To ja aż sobie zapiszę tego benchmarka, żeby mieć kiedyś do porównań, bo tu, tu się rzeczywiście pozmieniało, utrzymywały się o wiele lepiej takty, bo tam spadawał naprawdę do dwa dziewięć, a tutaj maksymalne dipy są tylko do trzy i pół i to są tylko takie pojedyncze tak naprawdę spadki, nic więcej. Ale wiesz, jaki błąd popełniliśmy?
Jaki?
Że nie zrobiliśmy trzy razy przynajmniej przebiegu benchmarka.
No powinno się, bo to zawsze są odchyły, nie?
Jakie są największe problemy twoje, jak robisz benchmarki?
Wiesz co, to zależy jak, znaczy w grach są na przykład takie tytuły, że robię sześć siedem powtórzeń i tak naprawdę trzy się pokrywają mniej więcej, a reszta odchodzi od normy, w zależności od gry. Niektóre gry mają tak powtarzalne, że po prostu jest tam pół F P S, a jeden F P S maksymalnie odchyłu, a są takie, C S bardzo często, dwadzieścia F P S-ów, piętnaście F P S-ów i trzeba robić naprawdę kilka powtórzeń, żeby to wszystko się spinało. No mówię, to zależy od, od, od konkretnego tytułu, konkretnej gry, natomiast nawet Cinebench, jak robi się Cinebencha, testując procka, zawsze robię co najmniej trzy pomiary, a najczęściej cztery w sumie, nie? Bo pierwszy jest zazwyczaj najwyższy, potem on delikatnie spadają i się tak mniej więcej te punkty różnią tam no już powiedzmy minimalnie, marginalnie, nie?
Bo jeżeli Bleku robi na przykład pierwszego benchmarka, będzie mieć wyższe punkty, bo wszystko było wychłodzone i przez tą dłuższą chwilę jest w stanie procesor wyższe takty utrzymać i wtedy zdobędzie rzeczywiście więcej punktów.
Tak. Mhm.
To jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o wyniki z benchmarków, że każdy ma swoją jakąś metodologię. My na przykład z Mikuną robimy kilka pomiarów, jak nam mamy trzy, które się pokrywają, zostawiamy. Jak któryś jest odstrzelony, to poprawiamy jeszcze raz, żeby były trzy podobne i wtedy z nich wyciągamy średnią.
I średnią, tak, no.
A ten jeden, który był właśnie odstrzeloną wartością, na przykład gdzieś tam ucieka, no bo Nie ma sensu go pokazywać, chodzi nam o ogólną wydajność.
Tak samo jak temperatury sprawdzam, nie? No nigdy nie robię, zwłaszcza na kulerze I O na przykład, jak testuję. No za pierwszym razem zawsze będzie super wynik, bo jeszcze się nie nagrzeje ciecz.
Albo jak robisz jeden benchmark po drugim, nie odczekasz, to ciecz się nie zdąży schłodzić znowu.
To tak, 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 tak. Zawsze musi być ta sama metodyka, dobrze mówię, metodyka?
Albo metodologia, któryś z tych.
Met- metodologia. Czyli na przykład robisz jeden odczyt, piętnaście minut przerwy, drugi odczyt, piętnaście minut przerwy, trzeci odczyt i wtedy dopiero mogę coś tam z tego wyciągnąć, bo jeżeli robi się raz, no to po prostu to jest takie randomowe.
Blacku też w fajny sposób podchodzi do benchmarków, bo często podaje na przykład przy testach chłodzeń deltę temperatury, czyli sprawdza, jaka jest temperatura otoczenia i sprawdza, jakie są różnice na...
Otoczenia? Tak, no to, to ma wtedy sens, bo jeżeli mam w pokoju na przykład, znaczy ja utrzymuję w pokoju zawsze tą temperaturę na poziomie plus minus pół stopnia, nie? To tak czy inaczej na otwartym testbenchu nie jest problemem, ale gdybym na przykład miał dwadzieścia dwa stopnie przy jednym chłodzeniu, a dwadzieścia cztery przy drugim, no to wiadomo, że te dwa stopnie już mam wyżej na tym drugim chłodzeniu i w tym momencie ten wynik jest nieadekwatny, bo nie odejmuje temperatury otoczenia. Natomiast już nawet dwa trzy stopnie odchyłu, zwłaszcza jak testy byłyby w zamkniętej obudowie, to daje jeszcze inne odczyty, bo w obudowie temperatura jest jeszcze inna, prawda? Jeszcze wyższa i to już w ogóle nie, nie miałoby sensu. Także no trzeba, trzeba, trzeba.
Stąd też mogą się czasami brać po prostu różnice pomiędzy benchmarkami jednej osoby a drugiej osoby, często tego samego sprzętu, bo każdy ma swój sposób i nie zawsze da się bezpośrednio porównać te wartości tak totalnie bezwzględnie.
Jeden do jeden, no, no dokładnie.
Bo ktoś może mieszkać na przykład na Alasce, a ktoś, ktoś może mieszkać na Bahamach.
W Australii.
Temu, który ma w tym momencie ciepło, życzymy, żeby miał dalej ciepło. My mamy tutaj straszliwie chłodno, ale atmosfera z Blackiem podczas tego filmu była gorąca. Serdecznie Was zapraszam do niego na kanał.
Dzięki.
Myślę, że w przyszłości jeszcze ponagrywamy filmy, ale tym razem troszeczkę bardziej na spokojnie. A dziś z niespokojem, ale z uśmiechem na twarzy trzeba się położyć spać, bo jutro pociąg do Warszawy ma Blacku. My mamy z Mikuną dalsze odcinki Adwentecha i mam nadzieję, że Wam się podobało. Jakieś słowa na koniec? Ja też.
Nie wiem, zmęczony jestem, ale, ale nie, było fajnie, dzięki za zaproszenie, naprawdę było mega, także cieszę się, że przyjechałem i mam nadzieję, że będziemy jakoś tam częściej coś robili, tym bardziej, że nie będę, nie będę zdradzał planów swoich, ale plany jakieś tam są, także być może będzie to dużo częściej niż wam się wydaje.
Żebyście byli na bieżąco, kanał Blacka, kanał mój, dwa inne filmy, które warto zobaczyć i kończmy to już.
No, trzymajcie się.
Trzeba spać.